Siemaneczko, ja jestem JiMix, chciałem was wszystkich poinformować, że znowu dzisiaj odbędzie się stream. Jak na razie całkiem nieźle mi wychodzą te streamy, to znaczy staram się dość regularnie je robić. Dzisiaj znowu jest stream dokładnie o godzinie o 18:00 startujemy. O godzinie 18:00 dnia 2, 13, sorry, 13 lutego 2016 roku, to jest sobota oczywiście, czyli wtedy, kiedy to oglądacie. No i co, stream? Będzie, przepraszam, będzie z takich gier jak FIFA, może sobie FIFA zagramy. Dostałem teraz, wykupiłem ten pakiet na miesiąc Origin Access. Mam też parę fajnych gier, między innymi już wam mówię, Plants vs Zombie Garden Warfare. To jest pierwsza część tego, więc chciałem sobie też w to zagrać, chciałem sobie w FIFA zagrać, chciałem w Need for Speed'a trochę zagrać na kierownicy, tak jak graliśmy ostatnio. No i co? Myślę, że jeszcze jakieś gry z PlayStation 4 możemy ograć, więc wszystkich serdecznie zapraszam. Każdy, kto jest zainteresowany, wbijajcie. Ja bardzo chętnie z wami sobie porozmawiam na każdy temat. Najczęściej już jak będzie gdzieś koło godziny 19, 20, myślę do godziny 22 będzie taki stream trwał, to wtedy będziemy gadać o dużo różnych tematach. No i co? Do zobaczenia, bye!